Układ powięziowy tworzy kontinuum, dzięki któremu energia może przemieszczać się po całym ciele. Oto fajna technika rozluźniania mięśniowo-powięziowego, którą możesz sprawdzić już teraz. Najpierw skręć głowę w lewo i zapamiętaj, jak daleko widzisz, jak daleki jest skręt. Następnie powtórz ten ruch w prawo i także zapamiętaj. Obie strony mogą się różnić i jest to ok. Masz już wyobrażenie o swoim dzisiejszym zakresie ruchu. Teraz zacznij masaż pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym. Zacznij od bardziej napiętej strony. Nie masuj zbyt delikatnie, ale nie przekrocz za daleko granicy komfortu. W ten właśnie sposób rozluźniamy taśmy powięziowe rąk, które łączą dłonie, ramiona, szyję, głowę i ucho. Teraz, gdy poczujesz, że kciuk został odpowiednio wymasowany, sprawdź zakres ruchu w szyi. Poprawił się? No pewnie! Dzięki temu na własnej skórze przekonałaś się, jak bardzo nasz zakres ruchu może się zwiększyć po prostu poprzez rozluźnienie powięzi. Daj mi znać, czy ten post był dla Ciebie przydatny, zapisz go sobie na później i do zobaczenia na zajęciach.